Dzień dobry, widzowie. W sezonie drugim Toca Boca, na którego czekaliście bardzo. I zasubskrybujcie i zalajkujcie, bo to mi długo zajęło montowanie, a ja włączam film. Miłego oglądania. Ach, tato, minął już tydzień, odkąd ci ktoś wysłał tą złą wiadomość. No wiem, ale nadal trzeba być czujnym. O kurna! Coś tam spadło! Dobra, idę to sprawdzić. O kurczę, tato. Co się Nie no, ktoś puścił petardę jakąś. No, na nasz teren. Tato, mówiłem ci, żebyś coś zrobił. No właśnie, ktoś groźbę dał, a ty zrobiłeś to. Przepraszam. Okej, wybaczamy. Ale kto to mógł być? Pewnie jak po prostu chciał strzelić petardę, ale mu się nie udało. No właśnie. No może tak, ale groźba. No i to. Przeprowadziliśmy się, na pewno nas nie znajdzie. Oni nie wiedzieli, że zniszczyli mi kolegę. Oj, teraz za to wiecie co sami. Opracowałem już plan nad nimi. Moja zemsta będzie słodka. O wiadomości z ostatniej chwili. Jupi, złapali tych dwóch przestępców, którzy sami złapaliśmy. Ale przecież mówili, że jest jakiś nowy ich kolega. Dobra, ja idę na zakupy, a wy tu zostańcie. Okej. Ale trochę mi ta sprawa śmierdzi. Kto by chciał nam puszczać petardę? No właśnie. Ej, bo ja w wiadomościach oni zasłonili tą twarz. No właśnie, nie wiemy, kto to w ogóle jest. Mamo, mamo. Chodź za mną. Okej. Pamiętasz, jak zniszczyłeś mi szefa i kolegę? Co? To był twój kolega i szef? Tak, a teraz z twarzą w ryja dam. Nie, nie no, zostaw mnie. Nie. Pozbyty. Dlaczego tak tata późno nie wraca? No.
A może on przez niego został porwany? O kurna! Poddaj się natychmiast. Myślicie, że ja się tak poddam? Tak. A w ogóle czyje są te okulary? No, kolegi mojego. Tak? To podziękuję mi, jak je zniszczę twarzą w twojego brzydkiego ryja. Pff. Nie, proszę, już nie rób mi nic. Gdzie on jest? No tutaj. Tata, nareszcie. Co wy tu kurde robicie? A nieważne. Dobra, idziemy z nim na komisariat policji. Co? Nie. Tak brzydolu. Poszedł siedzieć, a my znów to przyznał się, że nam strzelił kurde petardę. No, beka z niego. A tak w ogóle, wiecie, ile on będzie siedzieć? Ja wiem. Ile? O 10 lub 9 lat. <laughs> Ma za swoje, będzie też siedzieć. To już koniec sezonu, znaczy koniec części pierwszej sezonu drugiego. Więc zostawcie suba i lajka. A i za 1000 subskrypcji pokazuję twarz. Dzień dobry widzowie, w sezonie drugim od części drugiej. Zalajkujcie i zasubskrybujcie, a ja włączam film. Miłego oglądania. Wiecie, że podobno ma dziadek dzisiaj do nas przyjść? Wyszedł ze szpitala? Tak! O Boże! Dzień dobry. Dzień dobry, dziadku. A co się stało z waszą mamą? No wiesz co, zezgonowała. O Boże. Och. I to nie jest jeszcze. Pokonaliśmy tych trzech zbrodniarzy, ale mieliśmy tylko dwóch. No, jak ciebie nie było 2 dni temu, to wiesz co, pozmieniało się. A w ogóle jak tam w szpitalu? Oj, tylko trochę miałem, no tylko jak prawie miałem wstrząs mózgu, ale nie tak bardzo. Uff. Chociaż, że przeżyłeś, ciesz się. No, lekarze mi powiedzieli, że jakbym jeszcze nie przyszedł godzinę do karetki, to bym już zginął. Dobrze, że chociaż żyjesz. A wy w ogóle jakiego złapaliście trzeciego? No takiego, wiesz co.
Dobra, ja wam opowiem. Nie są tylko trzech, tylko pięciu takich gangsterów. Co? No to, no bo wiecie, o co chodzi. Tego, co złapaliście teraz, to był... No, kiedy ożeniłem się z babcią, to był jego takie... No to był przyjaciel z pracy. Nie lubił bardzo... Nikogo praktycznie tam nie lubił. Były sojusze, a on nie był w sojuszach żadnych. Później go wywalono z pracy, bo nie chciał czegoś innego robić. No to tak złapano. A powiesz nam coś więcej. Dobra, o tych dwójkach to wiem, że byli gangsterami. I ten, co rzucił petardę, czyli ten trzeci, którego złapaliście, to on nie rzucił tej petardy. Właśnie jeden członek z tego po prostu chciał się obwiniać, bo tak to miałby 12 lat pozbawienia wolności, a tak to ma 10 lub 9. O Boże. O w ogóle, jak tam u was? No, całkiem dobrze. No, u mnie też. Wyszłam wczoraj ze szpitala. No i wieszcie, co się okazało? Co? Że ktoś się do mnie włamał. Co, dziadek? Tak na serio było. I wiedziałem, że to będą odciski. Wiedziałem wszystkie odciski. I należały one do tych dwóch gangsterów. Łamali się do mnie, bo chcieli ode mnie hajs, a zapomnieli, że ja mam w sejfie takim tajnym. O! To chociaż dobrze, że nie złapali pieniędzy. No, bo było tam aż 100 tysięcy. Ile? No dziadek pewnie zarabiał. No, cały czas dostaje takie wielkie pieniądze na emeryturze. Ile? No, z 5 tysięcy miesięcznie. No, a za miesiąc dostajemy, jak coś zrobimy dobry uczynek, to 50 tysięcy.
W ogóle jest ogólnie fajnie. Dobra. Dobra, to ja idę do siebie. Okej, dziadku? A my idziemy spać. Okej. Jest noc. Dobra, chodźmy do tego domu. Kogo my tu widzimy? Tatę. Pójdziesz z nami? Nie. Dlaczego mnie tu zaciągnęliście? Dawaj 100 tysięcy albo milion. Dlaczego? No wiesz co, my jesteśmy. Wolę się już bić. No to posmakuj mojej pięści. O, o. Będziesz ha, ha, ha. Złapany no następnego dnia. Och, stary. A gdzie tata? Ej, ja chyba wiem. No, na tym śmietnisku. Będzie zemsta. Co, przyszliście po gotówkę, by nam dać? Nie, żeby się pobić, no. <laughs> Nie pokonacie nas. Jesteś pewien? Posmakuj butelką. Pff. O nie. Przesuń się, ja to zrobię. O, to my we dwójkę, hehe. Nie dam sobie rady. Gdzie jest tata? Tutaj. O, tata, cześć. Uff, uratowaliście. Dobra, ja idę. A co ze mną? A ty spadaj. O nie. No bo czas na ciebie. O kurde. Udało nam się, złapali go. Ale został jeszcze ostatni. To na tyle w Toca Boca World. Jeżeli chcecie część trzecią, sezon drugi, to a chcecie sezon trzeci, wbijcie 650 subskrypcji. To może uda mi się to zrobić. A teraz subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!